Od 2013 roku Stowarzyszenie Aktywne Kobiety realizuje rokrocznie wydarzenie, akcję, światową akcję pod tytułem One Billion Rising, czyli Nazywam się Miliard. Dlaczego? Dlatego, że problem przemocy wobec kobiet jest priorytetowym problemem w działalności Stowarzyszenia Aktywne Kobiety. Akcja ta zapoczątkowana została w 2011 roku w Stanach Zjednoczonych przez Eve Ensler po fali gwałtów, jaka wtedy miała miejsce, kiedy to autorka między innymi monologów Waginy napisała, że w wyniku gwałtów na kuli ziemskiej prawie miliard kobiet doznało lub dozna przemocy seksualnej. W Polsce wydarzenie to organizowane jest już 8 lat i od pierwszego wydarzenia, w którym wzięło udział 17 miast, do wydarzenia w 2018 roku liczba miast biorących udział w wydarzeniu zwiększyła się do 100. Co roku wydarzenie poświęcone jest innemu problemowi przemocy, na przykład przemoc wobec osób niepełnosprawnych, przemoc wobec kobiet i dziewcząt na randkach, czy na przykład przemoc seksualna. W tym roku hasło wydarzenia brzmi Bunt Miliarda. Wydarzenie w tym roku, jak i w zeszłym, i w poprzednim, odnosi się do wydarzenia związanego z gwałtem. W polskim prawie pojawiła się inicjatywa zmiany definicji gwałtu, tak aby definicja ta rozszerzona została o zgodę osoby na stosunek seksualny. W przeciwnym wypadku, jeżeli takiej zgody nie ma, oznacza to gwałt. W tym roku podhasło wydarzenia brzmi: seks bez zgody to gwałt, tylko tak oznacza zgodę na seks. Nie może być współżycia intymnego bez zgody jasnej, pełnej zgody na seks. Nie może być domniemania zgody. Zgoda musi być wyrażona jednoznacznie. Dlatego zapraszamy wszystkich mieszkańców Sosnowca i nie tylko, i okolic do wzięcia udziału w dniu 11 lutego O godzinie 15 na Sosnowieckiej Patelni, czyli Placu Stulecia. Zatańczymy przeciw przemocy. Wtedy w tańcu kobieta rządzi swoim ciałem. Taniec jest tutaj sprzeciwem, buntem wobec zarządzania bez jej zgody, zarządzania ciałem kobiety. A więc Sosnowiec, One Billion Rising, 11 lutego, godzina 15. Liczymy na to, że Państwo będziecie z nami. W tym roku wydarzenie organizowane jest przez Stowarzyszenie Aktywne Kobiety i grupę nieformalną Dziewuchy z Sosnowca.
On nie ma prawa dotykać cię, kiedy ty tego nie chcesz.
Pamiętaj, nigdy, nigdy nie jest za późno, żeby zmienić swoje życie.
Powiedz dość.
On nie ma prawa tak do ciebie mówić. Nie ma prawa komentować twojej wagi i nazywać cię grubą.
Takie sytuacje nie powinny mieć miejsca.
Odejdź od niego.